Janina Partyka-Pojęta to poetka, malarka, działaczka kultury. Jak do tego doszło, że zaczęłaś w ogóle pisać?
Oj, pisać to zaczęłam bardzo wcześnie, z tym, że to było wszystko do szuflady. W późniejszym czasie zaczęło to wychodzić na światło dzienne i doszło do takiego momentu, gdzie ta twórczość moja poetycka została udokumentowana w postaci tomików wierszy. I jest ich 12 w tej chwili, no i oczywiście już jest materiał zgromadzony na kolejny trzynastki, na szczęśliwą trzynastkę.
A pamiętasz pierwszy tomik?
<laughs> Ulotność chwili.
To jednak pamiętasz. No 13 tomików to jest dość dużo. Ale niezależnie od tego malujesz. I to bardzo dużo. Myślę, że więcej obrazów namalowałaś niż napisałaś tomików.
No, jest zdecydowanie tak. Już będzie w granicach 600 obrazów na przestrzeni tych wszystkich lat. Oczywiście są one nie do szuflady, tylko pokazuję je na wystawach autorskich. Mam na swoim koncie 35-36 wystaw i mnóstwo, mnóstwo wystaw zbiorowych. I ta twórczość została dostrzeżona przez kolegów, koleżanki albo koleżanki kolegów, artystów i nie tylko, bo ludzi, którzy są zainteresowani tą twórczością, doceniają ją, cenią sobie i jest to dla mnie wielkie, przyjemne, miłe, jak dla każdego artysty.
Po prostu nie robisz tego dla siebie, tylko dla wszystkich, którzy chcą to oglądać, chcą czytać, chcą bywać z tobą. Nie musi być jako osobą fizyczną, ale poprzez literaturę i poprzez malarstwo. Ale jednak to ciebie nie zadowala i prowadzisz grupę artystyczną Sztuka Bez Barier 14.
Tak, grupa artystyczna Sztuka Bez Barier 14 powstała w 2014 roku i do dnia dzisiejszego funkcjonuje i już są prognozy organizacyjne, właściwie plany organizacyjne na 2022 rok, czyli wszystko przebiega standardowo, normalnie. W grupie są poeci, malarze, graficy, muzycy, fotograficy i są to wspaniali artyści o duszy bardzo wrażliwej, tak samo jak i zresztą moja też należy do tego pokroju i realizujemy różne spotkania, w wernisażach uczestniczymy i trzeba powiedzieć, że jako grupa prężnie działamy, co zostało dostrzeżone przez świat artystów w Polsce. I zostało to podkreślone właściwie przez Związek Polskich Twórców Sztuki, który skupia artystów z Polski, ze świata.
I oni wystąpili dla mnie o odznaczenie państwowe zasłużony dla kultury polskiej. Całą dokumentację sporządzała pani prezes tego stowarzyszenia, pani Magdalena Ścierzyńska, i zostało ono mi wręczone 20 listopada tego roku, czyli 2021.
Trzeba ci pogratulować, bo to jest na pewno wielkie wyróżnienie i zobowiązuje do dalszej twórczej pracy.
Tak, było to dla mnie wielkim zaskoczeniem, miłym zaskoczeniem i tak, niesie to za sobą zobowiązania wobec sztuki, wobec kultury, bo to nie tylko za swoją twórczość dostałam malarską, za swoją twórczość poetycką, jak uznali, że jest wyróżniająca, ale również za to, że tą kulturę, czyli tą twórczość krzewimy wśród społeczności i że znajdujemy odbiorców, docieramy do nich, dzielimy się tą swoją twórczością, wszelaką twórczością, bo to nie jest tylko twórczość moja, ale to jest twórczość całej naszej grupy, grupy artystycznej Sztuka Bez Barier 14.
Zajmujesz się takimi artystycznymi sprawami, ale jesteś po studiach ekonomicznych. Masz doktorat.
Tak.
I jak ci się to wszystko układa razem? Nie ma jakiejś kolizji?
Faktycznie jestem doktorem nauk ekonomicznych. W zakresie naukowym czuję się zrealizowana i tutaj ten przedział swojego życia naukowego, powiedzmy, że jestem z niego już zadowolona, ale tu pociągała mnie od zawsze i ta twórczość, tworzenie, pisanie i malowanie.
Jednak.
Bo tu jeszcze dodam, że bardzo takim przychylnym dla nas środowiskiem w Chorzowie, bo ta grupa artystyczna Sztuka Bez Barier 14 ma swoją siedzibę w Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie.
Batory.
Także tam mamy nie tylko spotkania grupy, tam również organizujemy wieczorki muzyczno-poetyckie. Dzięki współpracy z Domem Kultury i bardzo życzliwym dla naszej działalności, przychylny dla działalności w ogóle artystów.
Jakie masz plany?
Oczywiście w tej chwili jestem już na końcowym etapie utworzenia Fundacji Instytut Sztuki Młodej, gdzie swoją siedzibę ma w Bytomiu na Jagiellońskiej 24. I tam to będzie również taka kolebka dla artystów.
Mogę ci życzyć tylko spełnienia wszelkich marzeń, spełnienia zamierzonych celów, no i żebyś rozkwitała artystycznie jeszcze bardziej.
Dziękuję bardzo i do widzenia.
Dziękuję.
Dziękuję.